Czas leci, latka lecą, trzeba działać. Zagram wam piosenkę o czasie. Wybrałem się na rower w stronę Paleochory, tam do tej wieży, a po drodze znalazłem taką dziurę. A zobaczcie, jaka głęboka. A co w niej? Śmieci. Wysypisko śmieci w greckim stylu. I to jest ekologia. No i dotarłem. Udało się wjechać. Non stop podjazd przez godzinę. Chyba ponad. Chodźcie, zobaczymy Elafonisi. Ewa podobno widziała mnie przez lornetkę i udało jej się nagrać kilka ujęć. Jestem ciekaw, czy będzie mnie widać. Zaraz zrobimy kilka przebitek. No, a teraz no wracam. Czeka mnie ładny zjazd. Tylko i wyłącznie zjazd, więc zakładam kamerkę sportową i spróbuję to nagrać. Przyspieszymy tempo, żeby was nie zanudzać, ale może będzie fajnie.
No i jestem z powrotem. Kurde. Zasrana opona. To już drugi raz tutaj na Elafonisi mi się przebiła. Roweru już nie naprawiam, bo nie ma sensu. To był ostatni wypad rowerowy w tym sezonie. I koniec, kończymy. Niedługo opakujemy się i wyjeżdżamy. Czas opuścić Elafonisi i wracać do domu.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Siemanko, przyszliśmy tutaj do lasu cedrowego dzisiaj, żeby się trochę poopalać na golasa i popływać w innej wodzie. No, to rozbijamy obóz i idziemy do wody. Słuchajcie, widziałem niesamowitą murenę w wodzie. Idziemy zaraz do wody jeszcze raz z Ewą i zaraz to zobaczymy. Może uda wam się pokazać. No, to lecimy.
I złapana ryba. Zobaczcie, proszę Państwa. Piękna rybka się złapała. Ktoś zostawił przynętę i haczyk, a ja tylko zebrałem plony. Tylko problem jest taki, że ta ryba już była martwa, jak ją zauważyłem. I nie wiem, szczerze mówiąc, czy ona się nadaje do jedzenia, czy nie. Czy taką zdechłą rybę można jeść. Nie wiadomo, jak długo ona była w tej wodzie, ale była ciągle pod wodą, to może nie będzie tak źle. Pachnie? Pachnie okej, no co, pachnie jak ryba. Jeszcze tam ogólnie była schowana murena i też chyba się była zaczepiona o haczyk. Tak mi się wydaje. No ale z mureną to nie ma żartów, chyba lepiej tam się z nią nie bawić, więc zostawiłem ją. No ale ta rybka oblada, to jest oblada. Jest okej, tutaj trochę ma żółte już. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Całkiem kawał dobrego mięsa. Ej, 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 ej. Siemanko w nowym dniu, a zarazem ostatnim dniu naszego pobytu na Elafonisi. Podjęliśmy decyzję, że 11 czerwca opuszczamy Kretę i kierujemy się w stronę domu. Więc przyszedł ten smutny czas, kiedy trzeba się pożegnać z tymi pięknymi wakacjami. Ale przed nami jeszcze droga powrotna, która pewnie przyniesie nam dużo fantastycznych przygód i jakichś niespodzianek. Zwłaszcza, że nie mamy przeglądu i nie możemy go zrobić tutaj za granicą. Chcemy też wziąć kilka pamiątek stąd, mianowicie tych zabytkowych rzeczy wyłowionych spod wody. Z tego co wiemy, to nielegalne jest wywożenie takich zabytków greckich. No ale to i tak nikt by tego tutaj nie przyjął i poszłoby to do piachu. A nam to będzie ładnie wyglądało na półkach, więc zabierzemy sobie te rzeczy. No, do tego jeszcze jest kotek, którego chyba jednak nie będziemy brali, bo cała familiada musi sobie zostać tam w tych kamieniach, a chcielibyśmy bardzo zabrać jednego koteczka. No ale niestety chyba nie jesteśmy w stanie podjąć takiej ciężkiej decyzji, żeby zabrać jednego kotka.
Będziemy pewnie jechać około 2 tygodni do Polski. Po drodze chcemy zajechać do kilku fajnych miejsc. Nasza trasa powrotna będzie kompletnie inna niż tą, którą przebyliśmy, żeby tutaj dojechać. Chcemy zrobić jak najmniej kilometrów, więc postanowiliśmy, że będziemy jechać przez Macedonię, Serbię, Węgry, Słowację, no i Polska. W Macedonii podobno jest tanie paliwo, więc zatankujemy sobie do pełna. W końcu mamy zbiornik 120 litrów, więc może starczy nam do samej Polski. I co? No i taki plan jest. I czas pożegnać się z tym pięknym miejscem. Wczoraj jeszcze byliśmy ostatni raz z Ewą w Kedrodasos. Skorzystać trochę z hamaczka, popływać, poopalać się. Było bardzo fajnie. Naprawdę ten las cedrowy jest fantastyczny. Jeżeli będziecie kiedyś tutaj w Elafonisi, to serdecznie polecam ten las cedrowy. I kończymy. Pakujemy się i ruszamy zaraz. Miamciu, miamciu. No, szkoda nam kota. I tych dzieci same zostaną, ale zostawimy trochę jedzenia, co nam zostało jeszcze Damianowi, więc będzie je dokarmiał. Na pewno. Damian jeszcze tu zostaje też przez kilka tygodni. A potem to już przyjadą turyści i będą się opiekować tymi kotami. Więc na pewno sobie poradzi. No to na koniec pobytu na Elafonisi piosenka o czasie.
Taking away the moments that make it the dull day. Fretting away in hour and nothing away. Kicking around on a piece of a ground in a whole town. Waiting for someone and something to show you the way. Tired of living sunshine, stay home and watch the rain. You are young and life is long, and there is time to kill a day. And then one day find you, 10 years got behind you. No one told you when to run, and you missed the starting gun. And you run and you run to catch up with somebody sinking, racing around to come up behind you again. The sun is the same in a relative way, but you older. Shorter the breath, and one day closer to death.
Every year's getting shorter, never seems to find a time. Plans that either comes to now, or have a page of scrambled line, hanging on it, crying desperation is the English way. The time is gone, song is over, thought I something more to say. Home, home again. I like to be here when I can. When I come cold and tired, it's good to warm my bones beside the fire. Far away, across the field, tolling of the island bell, they call the faithful to their knees to hear a softly spoken magic spell.
O.
Takie.
O kurde, to tyle jeszcze.
To jest całe, tu jest jeszcze trochę.
No. Aha.
I to są jeszcze takie smakołyki, to wiesz, jak będziesz chciał kota, to ona jest twoja, nie?
A to na niedzielę, no. Aha, okej.
Po prostu.
To jak te małe przyjdą, to im dam.
No.
No, fajnie.
Co to co?
Ostatnie pożegnanie z kotami.
No.
O, już czeka.
A lepiej?
No i gdzie masz małe?
Proszę.
Pokaż boczki. A one wszystkie już łażą tutaj.
Leży.
O, to one tu już nieźle działają. A ten jaki ma niebieskie oczy, kurczę, jeden.
Frania.
Ale fajny.
Przyszliśmy się pożegnać, koty.
Ten jaki ma niebieskie oczy, ale jaki fajny ten jeden jest. A który jest ten, co mieliśmy go w ręce? Nie, ciężko.
Nie wiem, czy to nie ten, co koło Rudego tam siedzi.
O, jakie oczka.
Ta, która najmniej piszczy, to ta.
No. Nie, no to jest ta, co teraz się spina, bo ja widzę, że ona ma białą łapkę. Ale już zobacz, jak jest sprytna, jak się spina. O, to jest ta? To jest chyba ta, bo nie piszczy, nie?
No.
Cześć. Ostrości. Kici, kici. Oj.
No i proszę Państwa, spakowani, zapakowani, pożegnani i ruszamy. Zobaczymy, ile nam się teraz przydarzy nieciekawych problemów i awarii z kamperem podczas tych 3000 km, które musimy zrobić.
Tak przy okazji zachęcamy do lajkowania i subskrybowania. Ustawcie również dzwonek, aby być na bieżąco.